Siemaneczko, dzisiaj przedstawię Ci 5 fajnych trików, dzięki którym możesz schudnąć bez liczenia kalorii. Numer 1 jest to jedzenie mniejszych porcji, jednak nie chodzi mi tylko o to, żeby nałożyć sobie tam połowę talerza mniej, czy tam 1/4 talerza mniej. Generalnie chodzi mi o to, że zazwyczaj zauważ, że jemy pod sam korek. Jesteśmy tak nauczeni, żeby zjeść cały talerz, dopiero wtedy możemy odejść od stołu. Mi chodzi raczej o to, żebyś jadł na 70% sytości, na 80% sytości. Wtedy już będzie to mniej niż jesz zazwyczaj, a zauważ, że sygnał do mózgu w rzeczywistości dochodzi dopiero od 5 do nawet 20 minut po zakończonym posiłku. Także warto sobie to przetestować. Zjedz mniej, odejść od stołu szybciej i sprawdź, czy za na przykład 15 minut dalej będziesz głodny. Jeśli tak, ok, przekąś sobie jeszcze coś. Jednak w większości przypadków będzie to wyglądało w ten sposób, że będziesz już jednak najedzony. Żeby sobie w tym procesie nieco pomóc, możesz zacząć jeść wolniej. Obecnie wszyscy jemy bardzo szybko, co wręcz sprzyja odkładaniu się tkanki tłuszczowej. Także po prostu spróbuj jeść wolniej, dzięki temu ten sygnał sytości również dojdzie do Ciebie jakby wcześniej. Numer 2 jest to przesunięcie pierwszego posiłku na nieco później. Dzięki temu unikniemy temu pierwszemu skoku cukru w górę. Po nim następuje zazwyczaj gwałtowny spadek i często jesteśmy dwa razy bardziej głodni, więc przed obiadem zazwyczaj jeszcze coś wpada do jedzenia, tak? Dzięki właśnie ominięciu śniadania możemy temu zapobiec i gwarantuję, że jest to kwestia tygodnia, 2 tygodni, a z tego śniadania można zrezygnować albo całkowicie, albo przesunąć się o dobre 3-4 godziny dalej. Jeśli jednak musisz zjeść rano, być może nie masz opcji zjeść czegoś w południe lub po południu, możesz z drugiej strony zrobić to samo, czyli kolację albo całkowicie pominąć, albo przesuń ją wcześniej. Wtedy raczej zjesz tej kolacji mniej, ponieważ będziesz czuł jeszcze nieco sytości po posiłku popołudniowym. Numer 3 jest to jedzenie większej ilości warzyw i picie większej ilości wody. W kontekście redukcji możesz na to patrzeć totalnie jako po prostu zapychacze. Wiadomo, że warzywa są zdrowe, mają wiele wartości, minerałów, witamin. Jednak jeśli chodzi o redukcję, postaraj się jeść codziennie 500 gram warzyw, być może 800 gram warzyw. Zobacz, ile dla Ciebie będzie odpowiednią ilością, ale gwarantuję Ci, że jeśli teraz jesz dziennie może 100 gram warzyw i owoców tak właściwie, bo owoce też możemy tutaj podpiąć, Jeśli jesz teraz dziennie 100 lub 200 gram warzyw lub owoców, nie dają Ci one na pewno takiej sytości, jak mogłoby Ci dać powiedzmy 600 gram. A że warzywa mają generalnie tych kalorii mało, no są po prostu idealnym zapychaczem na redukcję. Picie wody oczywiście jeszcze bardziej spotęguje ten efekt. Numer 4 jest to codzienny spacer. Ja polecam Ci zacząć nawet od 15 minut dziennie, progresując to do, jeśli masz takie możliwości czasowe, nawet do godziny dziennie, dodając powiedzmy 5 minut w skali tygodnia. Myślę, że to nie jest zbyt dużo, a w skali miesiąca może się przyczynić do naprawdę sporego wykreowania deficytu kalorycznego. Numer 5 jest to oczywiście regularny trening, tego nie mogło zabraknąć. Również będzie służył jako narzędzie do kreowania deficytu kalorycznego. Jeśli już będziesz po redukcji, jeśli będzie to trening siłowy, ta sylwetka będzie wyglądać na pewno o wiele lepiej. Także polecam, są to same plusy. Wiem, że to, co powiedziałem, może się wydawać, że to są takie absolutne podstawy, że to wie każdy i dawaj mi tu jakieś spalacze i w ogóle co polecasz. Jednak właśnie większość osób nie dba o te podstawy, gdzie to one stanowią tak naprawdę 80-90% sukcesu. Także proszę Cię, skup się na tym, to jest 5 punktów. Zapisuj sobie codziennie, czy udało Ci się je zrealizować. Jeśli będziesz je realizował konsekwentnie przez 2 miesiące, 3 miesiące, na pewno pozbędziesz się oponki zimowej, a sylwetka zacznie wyglądać lepiej. Siemanko!